Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, w niedzielę bardzo króciutki film. Chciałam zrobić takie króciutkie przesłanie anielskie na daną chwilę, na dany moment, dwa, trzy słowa. I ten film, słuchajcie, powstaje dlatego, że chcę wesprzeć tutaj fundację dla króliczków, która nazywa się Azyl dla Królików w Toruniu. I postanowiłam, słuchajcie, że zrobimy sobie taką promocję na czytanie, że jedno przesłanie anielskie będzie w kwocie dwóch złotych. I będzie to, słuchajcie, krótkie takie przesłanie anielskie, które otrzymacie mailowo w formie pisemnej wraz ze zdjęciem waszego tutaj jakby przesłania anielskiego, więc będzie to zdjęcie przesłania na daną chwilę, na dany moment, plus króciutki opis i będzie to w kwocie dwóch złotych. I słuchajcie, wszystkie pieniądze z, e, zebrane właśnie z tych przesłań trafią do tej fundacji dla króliczków. Jak wiecie, takie robiłam też e, często akcje właśnie w okresach świąt, więc stwierdziłam, że zbliża się Wielkanoc, więc sobie tak zrobimy. I słuchajcie, ta promocja będzie trwać teraz do, załóżmy, wtorku, do dwudziestego szóstego marca można zapisywać się na takie krótkie przesłanko anielskie za dwa złote. Możecie zamówić je dla siebie, dla kogoś bliskiego w prezencie i przesłać króciutki opis. Tak jak mówię, będzie to króciutkie czytanko, króciutki opis, a kwota symboliczna i trafi na jakby charytatywny, szczytny tutaj cel. Dobra, więc dzisiaj macie jedną z trzech kart do wyboru. Więc grupa numer jeden, grupa numer dwa, grupa numer trzy. Wybierzcie sobie grupę, która najbardziej tutaj Was przyciąga. I patrzymy na przesłanko numer jeden, na tą chwilę, na dany moment. To jest, słuchajcie, aniołek harmonii. Jest to równowaga, opanowanie i zgodność. Idzie do Was bardzo spokojny okres, um, okres w Waszym życiu. Idzie do Was spokojny czas. Jeżeli czymś się martwiliście, tutaj czymś bardzo się przejmujecie, to anioł harmonii przypomina o tym, żeby znaleźć równowagę w dniu codziennym, ale również, słuchajcie, jest to przepiękna energia, która mówi o tym, że najbliższe dni będą upływać w spokoju, w ciszy, w harmonii, że wszystko idzie w dobrym kierunku, że te dni będą spokojne, nie macie powodów do zmartwień, nie macie tutaj um, o co się martwić, wszystko jest ułożone, wszystko jest ok, jesteście chronieni, idzie do Was fajny, przepiękny czas, pełen właśnie harmonii, równowagi, więc korzystajcie z niego w pełni, cieszcie się nim, nie zamartwiajcie się niczym, nie traćcie swojej energii na zamartwianie się, korzystajcie w pełni, słuchajcie, z nadarzających się dni, bo pokazują się naprawdę, słuchajcie, w przepięknej energii.
dużego spokoju, więc jak ten aniołek, słuchajcie, wkracza w wasze życie, to tak jak mówię, jest to zapowiedź, że najbliższe dni będą bardzo spokojne, e, będą pełne po prostu takich miłych chwil, więc też otwórzcie się na przyjmowanie, odrzućcie zmartwienia, jesteście bezpieczni, jesteście chronieni. Więc tak to mi się pokazuje dla grupy numer jeden i patrzymy, co dla grupy numer dwa. Grupa numer dwa ma aniołka dobrej rady, czyli kompetencja, autorytet przemyślenia. Aniołek dobrej rady mówi o tym, że nieważne, z czym teraz się zmagacie, dajcie sobie troszkę więcej czasu do namysłu. Jest to przesłanie na daną chwilę, żeby troszkę wycofać się z podejmowania ryzykownych decyzji, w szczególności jeżeli ktoś Was do czegoś tutaj przymusza, zmusza. Dajcie sobie przestrzeń, dajcie sobie czas do namysłu. Anioł dobrej rady też mówi, że słuchajcie głosu swojego serca. Nawet jeżeli innym wasza decyzja się nie podoba, to wszystkie decyzje podjęte właśnie w zgodzie z samym ze sobą będą tutaj najlepsze. Aniołek dobrej rady też mówi, słuchajcie, odpocznij, odpocznij, zwolnij, naładuj baterię. Jeżeli nie czujesz się dzisiaj produktywny, jeżeli nie czujesz się na siłach, a jesteś ospały, zrób sobie gorącą herbatę, kawę, kakao, połóż się, czy idź na króciutki spacer, zrób coś dla siebie, dla przyjemności, nie narzucaj na siebie zbyt wiele. Dzisiaj po prostu postaw na odpoczynek i regenerację, bo ten aniołek, słuchajcie, też przypomina o tym, żeby zwolnić, żeby nabrać dystansu do pewnych sytuacji, ale dzisiejszy dla Was dzień i nadchodzące dni to są bardziej, słuchajcie, właśnie takie dni, które mówią zwolnij, nie rób nic na siłę, na spokojnie wszystko uda Ci się zrealizować, więc nie ma tutaj potrzeby czucia jakiejkolwiek presji. Więc macie przepiękne przesłanie, to też jest, słuchajcie, dla Was znak, że wszystkie zmartwienia, zmagania, z którymi teraz się właśnie zmagacie, zmierzają ku rozwiązaniu. Więc macie przepiękne przesłanie. I dla grupy numer trzy, ok. Pierwszy raz, słuchajcie, wypadła mi ta karta, odkąd mam tą talię i Wasz aniołek to anioł pocieszenia. Wsparcie, wysłuchanie, komplement. I jeżeli chodzi o aniołka pocieszenia, to jest to aniołek, który mówi, że niedługo w waszym życiu pojawi się jakaś nowa osoba, która może stać się waszym najlepszym przyjacielem, przyjaciółką. W szczególności jeżeli osoby jakieś zaczynają nową pracę, szkolenia, idą w jakieś nowe miejsca, możecie poznać tutaj naprawdę świetne, fajne osoby, które zostaną w waszym życiu na dłużej. Ale ogólnie dla całej reszty jest to taki aniołek, który przychodzi i, i tuli i wysyła bardzo dużo pięknej energii miłości.
który mówi o tym, żeby po prostu dać sobie czas. Czasami trzeba z czegoś się tutaj wypłakać, a osoby, które po prostu są szczęśliwe, jest to tak czy siak dla każdego z Was przepiękny znak, że idziecie w dobrą stronę, że niedługo nadejdą piękne, radosne, lekkie dni, więc nie musicie się zamartwiać. Niektórzy z Was w tej grupie, czuję, że Wasza grupa jest najsilniejsza pod tym względem, że w Waszej grupie najwięcej może być jakichś osób smutnych, troszkę zagubionych, natomiast ten aniołek mówi, nie jesteście nigdy sami, Wasz anioł stróż i anioł pocieszenia są przy Was, nigdy nie jesteście sami. Niedługo Wasze tutaj problemy czy jakieś zmartwienia się rozwiążą. Proście tutaj o wsparcie, proście tutaj o pomoc, nigdy nie jesteście sami. W szczególności tutaj macie też wysłuchanie, czyli jeżeli macie z czymś problem, i ta szóstka też mi się kojarzy z szóstką monet, warto czasami poprosić górę, anioły o wsparcie w danej sytuacji, w danej sprawie. Więc nie dość, że tutaj do Was w najbliższych miesiącach przyjdzie jakaś osoba, która będzie dla Was ogromnym wsparciem, która naświetli Wam pewne też być może sytuacje, to w dodatku jest to takie zapewnienie, że najbliższe dni będą radosne, będą lekkie, że idziecie w dobrą stronę, idziecie w dobrym kierunku, nie ma powodów do zmartwień, a teraz jeżeli przechodzicie przez trudniejszy etap, dajcie sobie czas i macie tutaj wsparcie Waszych aniołów, więc nie musicie o nic tutaj się martwić. Więc tak to, słuchajcie, mi się dla Was pokazuje, więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze, tak jak mówiłam, króciutkie przesłanka na tą chwilę, na ten moment. I tak jak mówię, możecie zamawiać króciutkie przesłanka dla siebie w symbolicznej kwocie i idzie to oczywiście na fundację charytatywną, na wsparcie króliczków w potrzebie. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Pozdrawiam cieplutko i pa pa!